Et ça, ça sert à rien ici. Pourquoi tu le laisses ici?
C'est toi qui sers à rien, c'est à moi, c'est mon jardin, je mets ce que je veux dans mon jardin.
Mais ça pousse pas.
C'est... Et alors?
Tu vois où les fruits?
Et alors, c'est pour cacher les voisins. On s'en fiche qu'il n'y ait pas de fruits.
Mais ils nous voient de toute façon.
Ils sont... En plus, ils sont là, les fruits. Hein. Alors, je me dis pas qu'il n'y a pas de fruits, il y a des fruits.
Mais, mais, mais c'est sec.
On les mange pas, c'est pas grave, c'est quand même pour manger des fruits.
Mais t'es impossible.
Non, je suis pas possible. Et tu m'as saoulé.
De toute façon, c'est moi qui... qui a raison ou qui ai raison. Jeśli jesteś tutaj po raz pierwszy, to ja nazywam się Marysia, a to jest mój mąż Tomas.
Salut.
Jest Francuzem. Mieszkamy na francuskiej Korsyce i nauczamy francuskiego na portalach społecznościowych i w wideokursach online. Koniecznie zasubskrybuj Francuski Notesik i poznaj nasz styl nauczania. No więc jak powiedzieć po francusku to ja mam rację? C'est moi qui a raison? Czy może c'est moi qui ai raison? Hm. Poprawna odpowiedź to:
C'est moi qui ai raison.
dzisiaj porozmawiamy o pewnym sposobie, który pomaga podkreślić, że chodzi o konkretną osobę. Nazywa się to la mise en relief. I słówko relief, le relief, to jest uwypuklenie, wypukłość. A więc coś, co wystaje ponad powierzchnię. Zresztą nawet w języku polskim w rzeźbiarstwie mamy pojęcie płaskorzeźby, którą też nazywa się reliefem. Więc jeżeli mówimy o la mise en relief, to tak naprawdę chcemy podkreślić, uwypuklić podmiot. W celach podkreślenia czy też uwypuklenia danej osoby skorzystamy z bardzo prostej konstrukcji. C'est, do tego zaimek osobowy akcentowany, zwany też zaimkiem tonicznym, czyli w ramach przypomnienia takim zaimkiem jest moi, toi, lui, elle, nous, vous, eux, elles. Następnie wstawiamy qui, bo to ta osoba coś robi, i następnie czasownik odmieniony do tej osoby. To jest bardzo ważne. I dalsza część zdania. Czyli wróćmy sobie do przykładu to ja mam rację. Wyjdźmy od prostego zdania ja mam rację, czyli j'ai, ja mam, raison. No i teraz, jeżeli chcemy powiedzieć to ja mam rację, czyli uwypuklić podmiot, uwypuklić mnie, to ja mam rację, skorzystamy z tej przed chwilą wspomnianej konstrukcji, czyli powiemy c'est moi, moi, bo skoro wcześniej w zdaniu było je, czyli ja, czyli był zaimek osobowy nieakcentowany, teraz używamy zaimka osobowego akcentowanego, czyli c'est moi.
Qui. No i właśnie. Dalsza część zdania. Przypomnij sobie to, co przed chwilą powiedziałam odnośnie czasownika. No właśnie, czasownik musi być odmieniony do osoby, o której mówimy, którą podkreślamy. A więc nie powiemy c'est moi qui a raison, tylko c'est moi qui ai raison. Bo mówimy j'ai raison, no to powiemy c'est moi qui ai raison. To ja, która mam rację. I podobnie w przypadku pozostałych osób. Na razie jesteśmy w liczbie pojedynczej. Na przykład mm, powiem, ty wyprowadzasz psa. Tu sors le chien. Tu sors le chien. Ale jeżeli chcę powiedzieć, to ty wyprowadzasz psa, to analogicznie powiem c'est toi qui sors le chien. C'est toi, bo wcześniej było tu, tu sors le chien, a teraz zamieniamy na c'est toi qui sors le chien. I ten czasownik sortir tutaj jest dokładnie tak samo odmieniony. Sors, sort. I jeszcze jeden przykład z trzecią osobą liczby pojedynczej. Ona nie rozumie. Elle ne comprend pas. Albo bez tego n, pominiemy sobie to n z negacji i będziemy mieć elle comprend pas. Ona nie rozumie. Czyli powiemy, to ona nie rozumie. C'est elle, c'est elle qui ne comprend pas. C'est elle qui comprend pas. To ona nie rozumie. Najważniejsze w tym wszystkim jest to, żebyś zapamiętał, że czasownik odmieniamy do osoby, którą uwypuklamy. Czyli jeżeli chcę powiedzieć, to ja jestem jakaś, nie powiem c'est moi qui est. Tak naturalnie jakoś chce się powiedzieć c'est moi qui est, na przykład c'est moi qui est malade, to ja jestem chora. Nie. Powiemy c'est moi qui suis malade. Dlatego, że czasownik być, czyli être, odmieniony do pierwszej osoby liczby pojedynczej, to jest suis, je suis, c'est moi qui suis, a nie c'est moi qui est. Mam nadzieję, że to zapamiętasz. Druga rzecz. Czy w innych czasach i trybach będzie tak samo? Dokładnie tak. Zawsze czasownik odmieniamy do danej osoby i robimy to zgodnie z zasadami dotyczącymi danego czasu czy danego trybu. Popatrzmy na kilka przykładów. Zgubiłem klucze.
J'ai perdu les clés.
To ja zgubiłem klucze.
C'est moi qui ai perdu les clés.
Czyli zobacz, mamy tutaj czas przeszły passé composé i zostaje ten sam czasownik posiłkowy odmieniony do tej samej osoby, czyli do mnie, więc tak naprawdę nic tutaj się nie zmienia. J'ai perdu, c'est moi qui ai perdu. To samo. Pójdziesz na pocztę.
Tu vas aller à la poste.
To ty pójdziesz na pocztę.
C'est toi qui vas aller à la poste.
Tu vas, c'est toi qui vas. Nic się tu nie zmienia. Poza oczywiście tym zaimkiem osobowym. Ona kłamała.
Elle a menti.
To ona kłamała.
C'est elle qui a menti.
Za moment przejdziemy do liczby mnogiej, ale najpierw mamy dla Ciebie fajną informację. Już niedługo ponownie będzie dostępna w sprzedaży nasza autorska i pierwsza na polskim rynku wielka wideoencyklopedia francuskiej mowy potocznej dla osób dorosłych od poziomu B jeden wzwyż. Jeśli chcesz poznać tajniki mowy potocznej, kolokwializmy, wulgaryzmy, poznać smaczki kulturowe i uczyć się mówić naturalnie jak native speaker, to zapraszamy. Więcej informacji znajdziesz w opisie i przypiętym komentarzu. Jeśli chodzi o liczbę mnogą, to od razu nasuwa nam się pytanie. Skoro w liczbie pojedynczej mamy c'est, na przykład c'est moi, c'est toi, c'est lui, no to w liczbie mnogiej co użyjemy? C'est czy może ce sont? To zależy. W przypadku nous, my oraz vous, wy używamy c'est. Czyli na przykład powiemy, to my przygotowujemy tę imprezę.
C'est nous qui préparons cette fête.
C'est nous qui. Czyli zostawiamy c'est, mimo to, że nous wskazuje na liczbę mnogą. To wy robicie kanapki.
C'est vous qui faites des sandwichs.
C'est vous. Liczba mnoga, ale mówimy c'est vous. Natomiast w trzeciej osobie liczby mnogiej, czyli w przypadku il oraz elle, oni, one, funkcjonują obie wersje. Możemy powiedzieć c'est albo ce sont i na co dzień możesz usłyszeć jedno i drugie. Na przykład to one mają rację.
C'est elles qui ont raison.
To oni się mylą.
C'est eux qui se trompent.
Natomiast bardziej elegancki sposób jest z użyciem ce sont, ale oczywiście nawet w mowie potocznej są Francuzi, którzy tego używają na co dzień, bo po prostu mm, tak preferują. Et toi, Thomas, tu préfères quoi?
Euh, ce sont?
Ce sont. Donc, même au quotidien, à l'oral, tu, tu utilises ce sont. Ce sont eux.
Ouais, plutôt, oui.
Mm. Quand tu parles avec tes amis.
Ouais, toujours, ce sont.
Donc, c'est une question de préférence.
C'est ça. Moi, j'aime pas c'est, c'est elles qui ont. C'est- Moi, ça me paraît bizarre, mais ça existe.
Ouais, les gens l'utilisent.
Mm.
Okej, to zobaczmy na przykłady z ce sont. To one się spóźniły.
Ce sont elles qui sont arrivées en retard.
To oni pracują na czarno.
Ce sont eux qui travaillent au noir.
No i dotarliśmy do końca tej lekcji. Mamy nadzieję, że była ona dla Ciebie przydatna.
Tu peux t'inscrire à la corseletter quand tu veux.
A właśnie, e, możesz się zapisać na nasz newsletter, który oficjalną nazwę ma teraz taką, corseletter. I co tydzień w poniedziałek możesz od nas dostawać maile z ciekawostkami językowymi i kulturowymi, a także uzyskasz dostęp do darmowej bazy materiałów. Zapraszamy serdecznie.
No tak.
I do zobaczenia na kolejnej lekcji.
Cześć.
Cześć!
À plus. Mais c'est normal que je te laisse pas parler.
Ça sert à rien ici. Non, mais c'est pas normal, t'es narcissique.
Non, ça n'a rien, aucun, aucun intérêt.
<laughs> Juste, il y a un échange.
Y a- ça n'existe pas, personne ne fait ça dans une dispute, ta gueule.
Non mais c'est bon, d'abord, crie pas.
Ta gu- Non, j'en ai rien à foutre. Tu me gaves, j'en ai rien à faire, c'est à moi, tu laisses ça là.
Mais ça sert à rien ici.
Et tu sais que c'est moi qui ai raison. C'est moi qui crie plus fort, c'est moi qui ai raison.
Non mais attends, encore une fois, on recommence. Mais ça sert à rien ici. Faut que tu enlèves ça.
Alors oui, je suis tout à fait d'accord avec toi. Alors, on va pas se disputer pour ça, ma femme. Je les arrache tout de suite, y a pas de problème.
Mais...
C'est toi qui le voulais là.
Oui, mais tu vois, il n'y a pas de fruits. Donc, ça sert à rien.
Eh ben c'est pas ma faute, euh, on va mettre de l'engrais, j'en sais rien moi.
Bah, fais quelque chose. Sinon, euh...
Eh ben je vais acheter de l'engrais.